Dobra, zobaczmy sobie to. Kiedy Poppy Playtime? Na Twitchu odpalę live'a zaraz po tym. To będzie od razu po tym live'ie będzie live na Twitchu, które macie w link w opisie. A i w sumie tu chyba będą przekleństwa. To ja nie wiem, czy chcę, w sensie, bo pewnie tutaj dużo młodszych osób jest. Pozdrawiam.
Zakładam kominiarę, gdy idę na robotę jak ważka. Zważka 02.
Dobra, chcę wam tylko pokazać refren, bo to jest ciekawostka w refrenie. Dzięki za obserwację na Twitchu.
O takiej grupie się nie śniło. I moc, te klipy tłuste to neon.
Czekajcie. O, teraz się zaczyna, słuchajcie.
Grube kreski i mokre.
Nie to.
Jedyne światło po zmroku to neon.
To neon!
Uważaj, nie pogub kroków, to neon.
To neon! To neon.pl, dokładnie tak. Dzięki, że mi robicie reklamę.
Nie dziękuj za szczerość. 2019 20 20 to neon.
To neon!
Jedyne światło po zmroku to neon.
<laughs>
Uważaj, nie pogub kroków, to neon. Na mnie dziękuj za szczerość.
No dokładnie, to neon, słuchajcie. No i jazda z tematem, no nawet w refrenach nawijają o moim sklepie. I to jest piękna sprawa, słuchajcie. A co do to neon, słuchajcie, co do to neon, no to wiecie, no są ładne bluzy, nie, na sklepie teraz, więc no naprawdę dzięki. W idealnym momencie wrzuciliście ten numer, jestem wam bardzo wdzięczny. <laughs> Więc jest dobrze, <laughs> dobrze fest jest. <laughs> O, grubo. Jest coś jeszcze na karcie na czasie ciekawego? W ogóle moje numery się nigdy nie dostają na kartę na czasie. Ja wam powiem ciekawostkę, nie? Dwa numery powinny być na karcie na czasie, które wrzuciłem do tej pory. Oczywiście oba z Palionem. Czyli mówię tutaj o High Pressure i o Neonach, bo te numery zrobiły w 24 godziny około 240 tysięcy wyświetleń. I nie dostały się. A patrzcie, na przykład tutaj, nie? No, na przykład jeden dzień temu jakiś film, no dobra, tu jest watch time duży, to jest zły przykład, ale no nie wiem, kurczę, no teraz w sumie się mocno te rzeczy dostają, ale wtedy jak były te moje nuty, to kurczę, były numery na karcie na czasie, które miały dużo mniej viewsków od moich numerków, a były na karcie na czasie. I ja się pytam, gdzie jest sprawiedliwość? Ktoś chcieliście wydymać Freda, ale zobaczycie, jeszcze Fred wydyma was.
Cały pełny marzeń, chociaż miałem trudny start i sporo niefajnych zdarzeń. To dzisiaj puszczamy mecz i ruszamy z pełnym gazem. Skoro już mamy kręcić, to zakręćmy całym krajem. Neonowy świat, bo jest cały pełny marzeń. Chociaż miałem trudny start i sporo niefajnych zdarzeń. To dzisiaj puszczamy mecz i ruszamy z pełnym gazem. Skoro już mamy kręcić, to zakręćmy.